Ta aktywność zawodowa Ukraińców, którzy przyjechali tutaj jako uchodźcy wojenni, jest niesamowicie u nas duża i oni faktycznie nie przyjechali tutaj po socjale, tylko jeśli jest taka możliwość, no to pracują i jakby z tej możliwości korzystają.
Na to zresztą zwraca uwagę Narodowy Bank Polski w swoim raporcie, gdzie badają też Ukraińców i pytają ich o ich główne źródło dochodów. I tam znacząca większość tej populacji i uchodźczej, i w ogóle Ukraińców też przedwojennych mówi, to jest praca, praca tutaj na miejscu w Polsce.
A jeśli ta praca nie zawsze jest zgodna z oczekiwaniami, z kompetencjami, no bo nie oszukujmy się, to też nie jest tak prosto, że tak powiem, wejść na ten rynek pracy, a dużo uchodźców jest z wyższym wykształceniem przecież ukraińskich.
40% uchodźców wojennych z danych BGK wynika.
Właśnie, więc to nie jest tak, że akurat takie zawody będą stały otworem, bo po pierwsze nostryfikacja dyplomów i znajomość języka polskiego są tymi ważnymi warunkami, żeby pełnić ten zawód wymagający wyższej kwalifikacji, no ale w tych zawodach też się Ukraińcy próbują odnaleźć, a jeśli nie zawód, nie praca, no to na przykład działalność gospodarcza. My też obserwujemy taki boom, jeśli chodzi o działalności gospodarcze zakładane przez obywateli Ukrainy w Polsce. I tak jak przed wojną miesięcznie tych jednoosobowych działalności było zakładanych 100 kilka sztuk, to od wybuchu wojny w kolejnych miesiącach mamy po 2000, po 3000 takich działalności zakładanych miesięcznie.
Mhm.